Oto koniec uroczystej Eucharystii przy okazji imienin podobnoć Jarosława Kaczyńskiego. Mamy Boże coś Polskę. Jędraszewski odprawiał i przemawiał. Tam byli jeszcze dodatkowi celebransi. I tutaj i ich jest konfesja, prawda? A tu jest ołtarz koronacyjny. Przed ołtarzem koronacyjnym. Wszystko to się dzieje, pełno oficjeli różnych pisowskich, prawda? I zagrodzone wejście dla zwykłej publiczności. Przed Twe ołtarze zanosi błaganie ojczyznę wolną, racz nam wrócić, Panie, żeby nie rządzili nami wrogowie, masoni i tym podobni, że zanosi błaganie ojczyznę wolną, racz nam wrócić, Panie. No i teraz ta uroczysta procesja wraca, idzie do zakrystii. A oficjele niewątpliwie pójdą teraz. Będzie chyba przejście do... Nie, koncelebransi poszli do zakrystii, a teraz zapewne będzie część przejścia do krypty Lecha Kaczyńskiego. To na razie tyle. Amen.